Szalom i witajcie ponownie w Izraelu z Aliną. Biblia jest najczęściej sprzedawaną i najczęściej czytaną książką na świecie, ale mimo to wiele osób wątpi w jej prawdziwość. Dziś porozmawiamy o 9 odkryciach archeologicznych, które zszokowały sceptyków i archeologów oraz potwierdzają historyczną prawdziwość Biblii. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy.
Pewnie zastanawiasz się, co to za fiolka, którą noszę na szyi. Zawiera ziemię z wnętrza Wzgórza Świątynnego, dzięki czemu noszę ze sobą biblijną historię. W 1999 roku ta ziemia została nielegalnie wyrzucona, by wymazać naszą przeszłość, ale archeolodzy uratowali ją dzięki projektowi przesiewania ziemi ze Wzgórza Świątynnego. Możesz stać się właścicielem kawałka tej historii i wesprzeć ich w niezwykle ważną pracę. Zeskanuj kod QR lub kliknij link, by zdobyć wyjątkowy prezent świąteczny.
Porozmawiamy więc o 9 odkryciach, które zmieniły historię archeologii biblijnej. A na pierwszym miejscu znajduje się Stela z Tel Dan, znana również jako Stela Dawida. Stele to wzniesione kamienie z inskrypcjami lub symbolami. Do początku lat 90. większość historyków i archeologów nie wierzyła, że król Dawid naprawdę istniał. Uważali, że król Dawid był mitem wymyślonym przez lud Izraela. Ale to się zmieni dzięki inskrypcji z Tel Dan. W 1993 roku archeolog Avraham Biram wraz ze swoim zespołem znaleźli ten kamień w Tel Dan, które znajduje się na północnym krańcu Izraela. Na niej jest napisane o wrogim królu, który atakuje Izrael i udaje mu się zabić dwóch królów. Jehoram, syn Achaba i Achazjasz, syn Jehorama z rodu Dawida. Słuchajcie, to jest jedyny napis poza Biblią, który wspomina króla Dawida, a co więcej, dom Dawida oznacza jego potomstwo. I ci dwaj królowie są wymienieni w Biblii. Jehoram jest synem Achaba i okrutnej Jezabel, a Achazjasz pochodzi z rodu króla Dawida, jak możecie zobaczyć tutaj na tym drzewie genealogicznym. I zobaczcie, jakie to niesamowite. Ta bitwa jest również opisana w Biblii, w drugiej Księdze Królewskiej, rozdział 8, gdzie czytamy, jak Hazael, król Damaszku, atakuje Izrael. A więc tutaj mamy konkretny dowód archeologiczny na istnienie króla Dawida i jego potomstwa, a także na tą biblijną bitwę. To wszystko na tym małym kamieniu.
A drugim znaleziskiem jest tunel Ezechiasza, który panował tutaj 2700 lat temu i za jego czasów Asyria atakuje Izrael i Judę. I dlatego teraz będzie musiał stawić czoła jednej z największych armii starożytnego świata. I dlatego, kiedy dowiaduje się, że Asyryjczycy nadchodzą, zaczyna serię przygotowań do tej wielkiej bitwy. Po tych wydarzeniach i tej prawdzie przybył Sennacheryb, król Asyrii, wkroczył do Judy, rozbił obóz pod warownymi miastami i próbował je zdobyć. Widząc więc Ezechiasz, że Sennacheryb nadchodzi i że jest zdecydowany przeciwko Jerozolimie, naradził się ze swoimi książętami i dzielnymi wojownikami, aby zatkać źródła wód, które były poza miastem, i oni mu w tym pomogli. Również ten sam Ezechiasz zatkał górne źródło wód Gichonu i skierował je pod ziemią na zachód od miasta Dawida, ponieważ Ezechiasz odnosił sukcesy we wszystkich swoich dziełach. I właśnie ten tunel, o którym wspomina Biblia, został odnaleziony w 1838 roku. Ale skąd wiemy, że to dokładnie ten sam tunel? Po pierwsze, idealnie pasuje do biblijnego opisu, ale przede wszystkim dlatego, że w jego wnętrzu znaleziono inskrypcję, która opowiada nam, jak ten tunel został zbudowany. Ma ponad pół kilometra długości, panuje w nim całkowita ciemność i zimna woda. Ale jeśli chcecie, żebyśmy tam poszli i sfilmowali ten tunel mający 2700 lat, o którym wspomina Biblia, dajcie znać w komentarzach. A teraz przejdźmy do trzeciego znaleziska archeologicznego, czyli muru Ezechiasza, który został zbudowany przez króla Ezechiasza również w celu ochrony miasta Jerozolimy. I ten mur nie jest wspomniany raz, ale trzy, jeśli nie cztery razy w Biblii. I jest tam napisane: policzyliście też domy Jerozolimy i burzyliście domy, aby wzmocnić mury. To, co prorok Izajasz nam przekazuje, to fakt, że w tamtych czasach nie mieli czasu, aby zbudować mur otaczający wszystkie domy w mieście. I dlatego w pośpiechu, ze strachu przed atakiem Asyryjczyków, budują mur, który przebiega nad domami miasta, co nie było wtedy rzeczą zwyczajną.
A kiedy wykopano ten mur, okazało się, że rzeczywiście przebiega on nad domami miasta, dokładnie tak, jak opisuje to Biblia. Ale teraz pojawia się pytanie, kto wygra tę bitwę. Asyryjczycy z wielką armią docierają do Jerozolimy po wszystkich tych dziełach, które wykonuje Izajasz. A kto wygrywa bitwę, to Bóg. Spójrzcie na ten fragment. Dlatego tak mówi Pan o królu Asyrii. Nie wejdzie do tego miasta, nie wypuści tam żadnej strzały, nie podejdzie pod nie z tarczą, ani nie usypie przeciwko niemu wału. Tą samą drogą, którą przyszedł, wróci, ale do tego miasta nie wejdzie, mówi Pan. Bo będę bronić tego miasta, aby je ocalić ze względu na siebie i ze względu na mojego sługę Dawida. I stało się, że tej samej nocy wyszedł anioł Pana i uderzył w obóz Asyryjczyków. A 185 tysięcy z nich, gdy wstali wcześnie rano, wszyscy byli trupami. Wtedy Sennacheryb, król Asyrii, odszedł, wrócił i pozostał w Niniwie. Ten fragment mówi nam o miłości Boga do swojego miasta, Jerozolimy. I ostatecznie wszystkie wielkie mury, budowle, tunele, które Ezechiasz zbudował na końcu, nie były potrzebne, ponieważ Bóg ochronił swoje miasto. A czwartym znaleziskiem na naszej liście są pryzmaty Sennacheryba. Nadszedł czas, aby porozmawiać o wielkim wrogu ludu Izraela i Ezechiasza. Te trzy pryzmaty wykonane z gliny, zapisane pismem klinowym, ujawniają nam wiele rzeczy. Te pryzmaty opowiadają historię bitwy ludu Izraela przeciwko Sennacherybowi, widzianą oczami wrogów. A to odkrycie jest tak ważne, ponieważ opowiada historię Izraela nie tylko z naszych własnych relacji, ale także oczami wrogów. Zobaczcie, co jest napisane. Jeśli chodzi o króla Judy, Ezechiasza, który nie podporządkował się mojej władzy, obległem i zdobyłem 46 jego warownych miast wraz z wieloma mniejszymi miastami zdobytymi w bitwach przy użyciu moich taranów.
Wziąłem jako łup 200 150 osób, małych i dużych, mężczyzn i kobiety, wraz z wielką liczbą zwierząt, w tym koni, mułów, osłów, wielbłądów, bydła i owiec. Jeśli chodzi o Ezechiasza, zamknęłam go niczym ptaka w klatce w jego królewskim mieście Jerozolimie. Zbudowałam wokół niego szereg twierdz i nie pozwoliłam nikomu opuścić bram miasta. Zobaczcie, że on nie chce oddać żadnej zasługi Bogu. Wiemy, że dociera do Jerozolimy, przygotowuje się do bitwy, ale zawraca i odchodzi, ponieważ Bóg zabija jego żołnierzy. Zamiast mówić, że żołnierzy zaatakował Bóg lub plaga, on zaprzeczy: nie, nie, nie. Przybyłam, otoczyłam miasto, zamknęłam ich w środku, ale wiemy, że to nie był plan. Jego planem było zaatakować i zdobyć miasto Jerozolimę, tak jak wszystkie inne, ale to pokazuje, że naprawdę nie jest w stanie zdobyć Jerozolimy i musi odejść. I po raz kolejny pokazuje nam to prawdziwość tego fragmentu biblijnego. Na piątym miejscu znajduje się Stela Izraela, znana również jako Stela Merneptaha. Ten kamień został znaleziony wewnątrz świątyni grobowej faraona o imieniu Merneptah. A w 27 linijce jest napisane o Izraelu. Ten faraon atakuje Kanaan i mówi o ludzie Izraela. Ten kamień ma ponad 3200 lat. To najstarszy znany tekst, w którym wspomina się o ludzie Izraela. A na szóstym miejscu naszej listy znajduje się grobowiec króla Ozjasza. Znaleziono tabliczkę, która znajdowała się przy wejściu do grobowca, a na niej napisano: do tego miejsca zostały przeniesione kości Ozjasza. Król Judy nie otwierać. Po pierwsze, po raz kolejny pojawia się imię biblijnego króla, potomka z rodu Dawida. Ale dlaczego na końcu jest napisane nie otwierać? Biblia mówi nam, że Uzjasz zmarł na trąd. I być może lata później, kiedy zrobili tę tabliczkę, bali się, że ludzie wejdą i dotkną kości króla, zwłaszcza króla trędowatego. Siódme miejsce na naszej liście jest naprawdę szokujące. On mówi o 12 plemionach Izraela, o imieniu Boga, biblijnych wojnach i wielu innych rzeczach. Mówimy o kamieniu moabickim, znanym również jako Stela Meszy.
Mesza był królem Moabu, ale w jego czasach Moab znajdował się pod kontrolą ludu Izraela i musieli płacić Izraelowi podatki. Ponieważ 40 lat wcześniej Omri podbił cały ten region, a na tym kamieniu Mesza opowiada, jak walczył o niepodległość Moabu. On będzie walczył z plemieniem Gada, które jest jednym z 12 plemion Izraela. I zobaczcie na mapie, gdzie się znajdowali. Oni znajdowali się dokładnie obok terytorium Moabu. I na tym kamieniu jest napisane, że on zabiera Boga Izraela, tetragram. Imię Boga jest tam obecne. I on bierze Boga Izraela i upokarza go przed Kemoszem, który był głównym bogiem Moabu, upokarza Boga Izraela i ponownie wprowadza pogański, politeistyczny kult na tym terytorium, które znajduje się po drugiej stronie Izraela. A ten kamień pochodzi z roku 830 przed Chrystusem, ma dosłownie 2850 lat. I na niej pojawia się imię Boga, plemię Gada, i opowiada nam o tej bitwie, która również jest opisana w Biblii. A tego typu odkrycia opowiedziane przez wrogów są jeszcze ważniejsze dla sceptyków, dla tych, którzy nie wierzą w Biblię. Pokazać im, że to nie jest tylko historyczna wizja ludu Izraela, ale że wszystkie ludy tego regionu znały tamte wydarzenia. Przedostatni artefakt na naszej liście jest związany z Jezusem, a jest to kamień Poncjusza Piłata. Została znaleziona w Cezarei Nadmorskiej, obok pałacu, w którym mieszkał Poncjusz Piłat. I jest na niej napisane Tiberium Pontius Pilatus, prefekt Judei, uczynił dedicavit. Jest tam napisane po łacinie, że Tiberium zostało zbudowane przez Poncjusza Piłata, namiestnika Judei. Wiele osób wątpiło w historyczne istnienie Poncjusza Piłata albo w to, że naprawdę był namiestnikiem Judei w czasach Jezusa, a ten kamień rozwiał wszelkie wątpliwości. Czym jest Tiberium? Nie wiemy, ale to nie ma znaczenia. Dla nas ważny jest historyczny dowód na to, że był namiestnikiem, ponieważ wiemy, że niedługo po tym, jak napisał ten napis, przyjedzie do Jerozolimy, aby sądzić i skazać Jezusa na śmierć przez ukrzyżowanie.
I ostatnim artefaktem, o którym będziemy mówić, jest cylinder Cyrusa. Ten cylinder zmienił historię narodu Izraela, a także innych ludów z tego regionu. Jak to się stało? Wcześniej Imperium Babilońskie podbija Izrael, niszczy świątynię w Jerozolimie i wysyła Żydów na wygnanie do Babilonu. Wygnali też inne narody i uciskali wszystkich tych ludzi, w tym Żydów. Siedzą w Babilonie i modlą się do Boga, aby pewnego dnia mogli wrócić do swojej ziemi. Nad rzekami Babilonu siedzieliśmy i płakaliśmy. I w końcu Bóg wysłucha modlitw. Imperium Babilońskie zostanie zniszczone przez Cyrusa, króla Persji. A teraz weźmie lud Izraela i inne narody, które były na wygnaniu, i pozwoli im wrócić do swojej ziemi. Powrót na Syjon jest zadeklarowany na tym cylindrze. Ten cylinder, kochani, to tekst, w którym Cyrus mówi i ogłasza narodom, że mogą wrócić do swojej ziemi. Wyobrażam sobie Żydów w starożytnej Babilonii, słyszących te słowa, że będą mogli wrócić do swojej ziemi. I wracają i odbudowują drugą świątynię jerozolimską. I wtedy zaczyna się wielki okres biblijny, który zakończy się później zniszczeniem świątyni w roku 70. Więc ten mały artefakt, on jest spełnieniem boskiego słowa, kiedy Bóg obiecuje ziemię Izraela swojemu ludowi. Lud został wygnany, ale powraca dzięki interwencji Boga i cylindrowi Cyrusa. Archeologia odkrywa przed nami wiele na temat Biblii, a także naszej własnej historii. I dlatego uważam za coś wspaniałego być w ziemi Izraela i móc zobaczyć archeologię na własne oczy. Dziękuję wszystkim za obejrzenie, przesyłam wielkiego buziaka i do zobaczenia następnym razem.